Szanowni Państwo, Panie Marszałku Seniorze, Panie i Panowie Posłowie, Wysoka Izbo, a przede wszystkim, drodzy współobywatele, jest Pan prezydent. Przepraszam, Panie Prezydencie, spodziewałem się Pana tutaj. Cieszę się, że jest Pan wciąż z nami. Bardzo się z tego cieszę. Tego wystąpienia nie sposób zacząć inaczej niż zrobił to właśnie pan prezydent Andrzej Duda. Od podziękowania tym 21 milionom 966 tysiącom, 891 wyborcom, którzy 15 października zdecydowali w tak jednoznaczny sposób o przyszłości Polski. Dali nam. 460 posłankom i posłom, najsilniejszy w historii wolnej Polski mandat do reprezentowania ich w tej Izbie. To wielki honor, to potężne zobowiązanie, to dowód, że Polki i Polacy naprawdę są bardzo dojrzałym społeczeństwem. A skoro ten sejm wziął się z tak bezprecedensowego społecznego zrywu, to na te cztery lata mamy bardzo jasne zadanie każdego dnia dowodzić, że nasi rodacy nie pomylili się, stojąc 15 października w tych długich kolejkach pod lokalami wyborczymi. Nie zawieść oglądających nas teraz, naszych dzieci i tych, którzy w sztafecie pokoleń stali przed nami na tym miejscu, gdzie teraz stoję, wielkich marszałków Sejmu, odrodzonej Rzeczpospolitej, których wspominali już dzisiaj i Pan Prezydent, i marszałek senior, wywodzącego się z endecji Wojciecha Trąbczyńskiego. Ludowca Macieja Rataja, socjalistę Ignacego Daszyńskiego. Ja przyszedłem do polityki spoza polityki. Nie znam jej wszystkich trików, ale znam jej serce, o którym czasem zbyt często się zapomina. Polityka to nie przemoc. Polityka to troska. Ta sala to nie oktagon z gali MMA. To dom spotkań i rozmowy. Polacy tą ogromną frekwencją powiedzieli nam bardzo wyraźnie: dość już tego co było. Ma się zmienić nie tylko partia, ma się zmienić polityka. Ona zaczęła się psuć od sejmu i od sejmu Musi zacząć się jej naprawa. I dlatego od jutra I dlatego od jutra, a nawet od dziś, jak już dowiadujemy się z mediów, wiele się tutaj zmieni. Przede wszystkim przestawimy te dwie litery i najważniejsze znów stanie się tu słowo patria, a nie partia. Z gabinetu marszałka z hukiem wyjedzie zamrażarka. Znikną szpecące Sejm poli policyjne barierki, bo dość już tych barier nastawiano między nami. Nawiasem mówiąc. Nie wiem, czy państwo wiecie, ale nasze słowo, nasza wola ma niezwykłą moc sprawczą, bo jeszcze zanim powiedzieliśmy o tym my nasi koledzy stąd, to policja zaczęła proces rozmontowywania tych barierek, które dzisiaj stoją samotne pod sejmem. Nie. Budujące jest poczucia, że jest on oblężoną twierdzą. Dokończymy tego procesu. W przerwie porozmawiam z panią minister Karczmarską, z komendantem straży marszałkowskiej. Skontaktujemy się z komendą stołeczną policji i te barierki wreszcie spod Sejmu po tych siedmiu latach znikną. Sejm Rzeczpospolitej Polskiej nigdy więcej nie będzie punktem obsługi rządu. Nie będzie czyjąkolwiek maszynką do głosowania. Chcę uspokoić Państwa posłów, że nie trzeba już będzie udawać, że się ma wniosek formalny bo będzie można normalnie zabrać głos, zaproponuję prezydium, żebyśmy mogli na początku każdego posiedzenia Sejmu mieć serię pytań od szefów klubów i kół poselskich do rządu, do ministrów, tak żeby te komunikacje udrożnić i nie naruszać powagi tej Izby. Zaproszę w najbliższych dniach najstarszych sejmowym stażem dziennikarzy, by pomogli mi znów mądrze otworzyć dla nich Sejm. Przywrócimy śniadania prasowe z marszałkiem, regularne briefingi, na których przedstawiciele mediów będą mogli dowiedzieć się, co dzieje się w tej Izbie. Chcę spróbować wyjść do tych, którzy w demokrację wciąż mało wierzą. Marszałek Sejmu będzie obecny w mediach, będzie miał swój podcast przez serię wydarzeń, o których opowiem za chwilę. Drodzy Państwo, jeżeli tylko wyrazicie swoją wolę, będziecie gośćmi tego podcastu, bo jak dobrze wiemy, emocje to jest coś, co współczesne media lubią najbardziej, a jestem przekonany, że ich tam nie zabraknie. Ja też oglądałem, droga pani poseł, bardzo ceniłem ten program. Sejm nie będzie azylem dla przestępców. Sejm nie będzie polem do korupcji. Sejm nie będzie nigdy więcej trybuną dla pogardy. Mój cel i program jest prosty. Widzicie Państwo, to dobry moment, idealny wręcz, żeby powiedzieć, że mój cel i program jest prosty. Chciałbym, aby rodzice, gdy w telewizji pokazują dzieciom Sejm, nie zasłaniali im oczu i nie zatykali uszu. Przeciwnie, by mówili, zobaczcie, tak można ze sobą rozmawiać, nawet gdy się ze sobą nie zgadzamy. Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, po tym głosowaniu nikt nie może już mieć wątpliwości, że jest w tym Sejmie większość gotowa do wzięcia odpowiedzialności za kraj. Wiem też jednak, że wybraliście mnie na marszałka Sejmu. A nie części sali. Zasiadają na nie ugrupowania, z których poglądami głęboko się nie zgadzam. Ale są tu one z woli Polek i Polaków. Zapewniam więc, że Sejm nie będzie kolejną areną wyniszczającej wojny polsko-polskiej. Tu wszystkich posłów czy z koalicji rządzącej. Czy z opozycji obowiązywać odtąd znów będą te same standardy, a rolą marszałka będzie pilnowanie zasad fair play. Zleciliście mi dziś pracę, rolę stróża powagi i porządku w tej Izbie. Zapowiadam Was więc, że będę bezwzględnie przestrzegał zasad, na które się wspólnie umówiliśmy, z szacunku do tych 21 milionów Polaków, którzy nie po to stali nocą w kolejkach, żebyśmy teraz tracili ich cenny czas na kolejne show. Zakładam, że nie tylko jeden ja na tej sali chciałbym w to wierzyć. Mam już ze sobą za sobą etap show i etap płomiennej publicystyki. Że chcecie żebyśmy wspólnie zbudowali nowy sejm sejm szacunku do siebie nawzajem i do wszystkich obywateli i obywatelek Rzeczpospolitej. niezależnie od ich wieku, płci, tego czy są wierzący, czy niewierzący, czy mieszkają na wsi, czy w małych miastach, czy w metropoliach, czy są seniorami, czy osobami z niepełnosprawnością drogie posłanki drodzy posłowie witajcie w Sejmie różnych Polaków, w Sejmie Rzeczypospolitej wiwat wszystkie stany.